Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Marius Curos, który do Podlesianki trafił przed rozpoczynającą się niedługo rundą wiosenną sezonu 2023-2024, w sparingach prezentuje się bardzo dobrze, pozostawiając po sobie obiecujące wrażenie w środkowej strefie boiska. Pomocnik z Mołdawii był również zadowolony po sobotnim zwycięstwie z CKS-em Czeladź.
Good match. We have good intensity. We try to press high in each of the half. So it's good that we have this intensity when two matches and we start the championship. So it's very nice for us. I think it was a good game. We also win. So I think it's a great win for Podlasie.
Popularny Mario, bo tak został nazwany przez kolegów z drużyny, coraz lepiej czuje się w Podlesiance, a bariera językowa powoli przestaje być problemem.
I feel great. Now I feel much better with teammates. They joke with me, so it's okay. I started to understand a little bit of Polish, so it's much better.
Z nauką naszego języka u Mariusa również z dnia na dzień jest coraz lepiej.
It's not that hard that it seems. You can speak it, and also the Polish people are very helpful with that.